Cześć. Dzisiaj próbujemy gumową kulę. Formacje policyjne, interwencyjne na całym świecie używają pompek i tego rodzaju amunicji. Ostatnio nasze wojsko dostało na granicę strzelby gładkolufowe. Zobaczymy, co robi taka gumowa kula. Tam zobaczcie, mamy nasz zaimprowizowany manekin naszego Jima. Ubrany jest w t-shirta, koszulę i grubą kurtkę. Zobaczymy. Załadowane dwa. Doładowujemy. Uwaga, gumowa kula dziesięć metrów. Widzicie, jak cicho? Komora pusta. Zabezpieczenie spustu odkładamy. Dobra, idziemy zobaczyć, jaki jest efekt. Co się stało? Kurtka się rozpięła. Czy są jakieś widoczne ślady trafienia? Sprawdzamy. E, patrzcie, no nic specjalnie nie widać. Nic specjalnie nie widać. Nie ma żadnego przebicia na koszuli. Nic kompletnie. Poliester. Nic kompletnie. I zaraz zobaczymy, e, powiedzmy, na naszej skórze. Czyli pudełku. Jest tu wgniecenie, zobaczmy. Jest tutaj. Jest, czyli poszło tutaj. E, czyli i tu zobaczmy, czy tutaj coś będzie. No jest, jest, jest tutaj, tak? Jest. Ale jakim cudem nie tego? Jakim cudem nie? Czyli pewnie e, siła kinetyczna po prostu spowodowała pęknięcie tego pudełka. No tutaj mamy wyraźne trafienie. Tutaj poszło jak gdyby w szyję, tak? Tego manekinu. Kula gumowa.